Gratuluję drużynie gospodarzy zwycięstwa. Zagrali fantastyczną drugą połowę na gigantycznej skuteczności. Trafiali trójkę za trójką. My próbowaliśmy zniwelować pierwszą połowę, zagraliśmy dwie odmienne połowy, za dużo błędów, skrzętnie to gospodarze wykorzystali. Ta skuteczność im dodawała e, wiatr w żagle i odnieśli zwycięstwo. Zasłużenie. No, my próbujemy się podnieść z tego, żeby nie być na samym końcu i, i z każdym meczem próbujemy motywować i wrzucać impuls. Ten mecz był taki, do przerwy był ten impuls, natomiast zdecydowanie nie wystarczyło to w drugiej połowie i, i przegraliśmy mecz.
Tak jak powiedział trener, do przerwy graliśmy dobrze, agresywnie w obronie, też trafialiśmy swoje rzuty. No ale Trefl rzucił w drugiej połowie sześćdziesiąt dziewięć punktów i siedemnaście trójek tutaj widzę, to jest wow. Wygrali w pełni zasłużenie drugą połowę i tyle. No. Wszystko tutaj widać i na boisku też było widać.
Uh, it was a great game. Um, we uh, we started off pretty bad, you know, but uh, coach came in at halftime and, and had a talk with us. Um, you know, we started to play defense and, you know, we won the game.
To był interesujący mecz dla nas. Zaczęliśmy źle ten mecz, ale w przerwie mieliśmy poważną rozmowę z trenerem. W drugiej połowie zaczęliśmy lepiej bronić i udało się wygrać. That's it.
Yeah, like I said, it was. I mean, we just got to get better on defense. You know, um, we can't win games by making three-point shots every game. We got to dig in and play play great defense. And when we play defense, we're we're a good team.
Musimy zacząć grać w obronie. Nie możemy wygrywać meczów tylko rzucając za trzy punkty. Jeżeli zaczniemy grać w obronie, zaczniemy wygrywać, będziemy dobrym zespołem.
Powtórzę się znów, że dobrze, że wygraliśmy. W jaki sposób wygraliśmy, no to ciężko mi jest skomentować. To, co powiedziałem w szatni, Willi skradł moje słowa, bo ja powiedziałem, że no nie możemy my grać tak, że dobrze, że my trafiamy na sześćdziesiąt prawie procentów za trzy, no tak się nie gra w kosza, no. Dobrze, może mamy styl ofensywny, no nie możemy po prostu tak grać w obronie. Nie wiem, nie wiem, tak szczerze powiem, od kilku meczów jakoś, no, mamy dużo kontuzji, nie mamy treningów pięć na pięć. Teraz znów nam wypadł e, Michał Szaras. Chcę podziękować Szarunasowi, bo dzisiaj Normalnie on miał leżeć w łóżku. No, przyszedł i zagrał chociaż trochę, dziesięć minut nam naprawdę pomógł i no bo, bo, bo w ogóle mamy no, bardzo małą taką rotację. Dzisiaj młodzi, powiedzmy, <clears throat> nie włączyli się tak jak, tak jak ja od nich oczekuję i może te wszystkie okoliczności, się, okoliczności schodzą się i nie wiem, no jeden na jeden to czasami mi wygląda, że, że, że moja mama lepiej by stała na nogach niż niektórzy moi zawodnicy. No, to, to, to nie jest śmieszne. Naprawdę to mnie bardzo martwi i będziemy musieli jeszcze więcej trenować. Daj Boże, kontuzje nas omiją i może będzie lepiej. A co do meczu, no co tu dużo mówić. No, trójkami w drugiej połowie zabiliśmy zespół. Trochę, momentami trochę lepiej graliśmy w obronę. No też to, to, to powiedzmy tak daleko do, do tego, do czego my dążymy, że aż nie widać. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Znów to samo, ta sama noga, tak samo skręcił i nie wiem, jutro będzie miał U S G, będzie więcej wiadomo, no jak widzieliście, nie wyglądało to kolorowo, plus tak też dzięki, Stefan, dzięki Stefanu, bo normalnie to ja forsowałem jego do gry, bo no, brakuje nam podkoszowych i brakuje tego, tej emocji, tej e, powiedzmy, no Stefan z czego on jest znany i słynie z czego, z dobrej, z dobrej obrony e, i pomaga wszędzie i dużo energii daje, a on generalnie mówiąc, on dwa treningi tylko z nami trenował po, po miesiącu przerwy, no to sami dobrze rozumiecie, w jakim on jest stanie fizycznym i tak dalej, i tak dalej. I może trochę za mocno, to znaczy za wcześnie jego, no taka nasza sytuacja jest, ja nie mam z czego wybierać i szkoda, że znów wypadł i teraz nie wiadomo do kiedy wróci do nas. Myślę, że jak najszybciej czekam. Stefan, wróć.